Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem. A dzisiejszy program zaczynamy oczywiście jak co tydzień, czyli zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń. Dzisiaj mam dla Państwa trzy propozycje. Najpierw Skoda Superb z 2013 roku, sprowadzona ze Szwecji. Pod maską 2.0 diesel 140 koni, skrzynia DSG do tego i to jest bardzo przyjemnie jeżdżąca konfiguracja. Sporo dodatków, ksenony z doświetlaniem zakrętów, elektryczna klapa, dwa komplety opon. Auto jest bezwypadkowe, miało malowaną maskę, bo jest ze Szwecji, i klapę, bo jest elektryczna. Przebieg to niecałe 200 tysięcy kilometrów. Auto zostało wycenione na 52 tysiące złotych i oczywiście cena zawiera polski przegląd i akcyzę. Kolejna propozycja jest dość niszowa. To stare dobre Mitsu Galant z 2001 roku. Znam kilka osób, które pokochały ten model i nie chcą nic innego. Jeździ się tym przewygodnie, a kontakt kierowcy z drogą za pośrednictwem układu kierowniczego i zawieszenia jest fantastyczny. Ten egzemplarz ma 370 tysięcy przebiegu, jest jednym z niewielu w kolorze białym i z manualną skrzynią, a pod maską 2,5 benzyna V6, 160 koni plus gaz. To, co wygląda jak brudne, to powłoka zabezpieczająca przed korozją. Cena to 28 tysięcy złotych. A na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Volvo 960 z 1994 roku. Silnik sześciocylindrowy o pojemności 2,9 litra, 204 konie, skrzynia automatyczna. Czwórka, ale z nadbiegiem. Przebieg wpisany w milach 107 tysięcy sugeruje, że jest to auto z rynku amerykańskiego, a zdjęcia i opis, że jest to sztuka w nienagannym stanie zarówno wizualnym, jak i technicznym. Wszystko działa łącznie z automatyczną klimatyzacją, zero korozji. Cena to 35 tysięcy złotych. Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. A teraz przechodzimy do nowości i aktualności. Zaczniemy od aut koreańskich, a raczej od bardzo nieoczekiwanej premiery, choć precyzując, nie jest to nowy model, a facelifting auta z segmentu A, czyli segmentu, na którym najmarniej się zarabia i trzeba iść w ilość. Kia Picanto pojawiła się równo 20 lat temu i od zawsze było to auto w jakiś sposób spokrewnione z Hyundaiem. Na początku Atosem, potem i dziesiątką. Jedynka była średnio atrakcyjna pod względem wyglądu, ale jeździło się tym jak na segment A całkiem przyzwoicie. Dwójka to rok 2011, już bardzo atrakcyjna stylizacja, która wyewoluowała w trójkę z 2017 roku, która to właśnie przeszła modernizację. Drugą. Pierwsza miała miejsce w 2020 roku i prawdopodobnie ostatnią, bo to auto ma sporo zalet, przyjemnie jeździ, mało pali, a czy raczej ale ceny zaczynają się od 60 tysięcy złotych, Fiat Panda od 65, Aygo od 69 tysięcy. Ale Aygo ma literkę X i udaje SUV-a, więc się sprzedaje nieźle, a że w porównaniu z Kia jeździ jak taczka, to już niespecjalnie klientów interesuje, no bo udaje SUV-a. O Fiacie wspomniałem, dwie ciekawostki zatem. Była to kiedyś, młodsi widzowie pewnie nie pamiętają, marka produkująca tanie auta. Tak ze 30 lat temu tak było. Ale ze 20 lat temu sporo się zmieniło, bo małe auta zaczęły być robione solidnie. O Pandzie nie mam nic złego do powiedzenia, o 500 również. A na początku XXI wieku Fiat był związany sojuszem z koncernem General Motors i to były naprawdę ciekawe czasy, bo pojawiły się też auta nieco większe, jak Croma, było kompaktowe Bravo, całkiem udane, Punto. Wszystkie segmenty od A do D, łącznie z minivanem, Fiatem Idea, były elegancko obsadzone. Auta były lepsze, gorsze, ale były. Po rozwodzie z GM, zresztą za alimenty, można powiedzieć, Fiat kupił bankrutującego Chryslera i skupił się na zarabianiu pieniędzy w Stanach. A że zbiegło się to z modą na SUV-y, to efekt jest taki, że Fiat nie ma teraz w ofercie nic ciekawego. Same starocie oprócz elektrycznej 500. Na szczęście powoli się to zmienia, ale to co najciekawsze, dopiero przed nami. Mówię o nowej Pandzie, której premiera zapowiedziana została na lato przyszłego roku, na 125. urodziny marki. I teraz tak, ma to być tanie, podkreślam, tanie i minimalistyczne, ale ciekawie zaprojektowane auto z napędem spalinowym lub elektrycznym. Tyle wiemy, nic więcej. Nawet nie do końca wiadomo, czy to ciągle będzie auto z segmentu A. Bardziej prawdopodobne jest to, że będzie to kolejna interpretacja crossovera zbudowana na tej samej platformie co Jeep Avenger albo nowa 600. A tanio oznacza w Fiacie poniżej stówy, a nie w okolicach 60 tysięcy. Przy okazji premiery 600, do której też za chwilę przejdę, wspomniano również o Grande Punto. To kolejna ikona pierwszej dekady XXI wieku, ale też kolejna zaniedbana przez Fiata konstrukcja, która trwała w produkcji kilkanaście lat i ostatecznie nie doczekała się następcy, choć w roku 2013 był taki pomysł, był projekt, ale został on uwalony przez ówczesnego prezesa, nieżyjącego już Sergio Marchionne, którego wspominano na prezentacji 600, mam wrażenie, niezbyt ciepło. A co do samej 600, auto ma z czasem zastąpić model 500X. Mam wrażenie, że raczej szybciej niż później. Jest to auto całkiem zgrabne, jest oczywiście kolejną interpretacją wyglądu 500, tyle że teraz bardziej tej elektrycznej. Ale to naprawdę ładny projekt, zarówno na zewnątrz, jak i w kabinie. Jak auto będzie jeździło, możemy się domyślać, bo to platforma ECMP, czyli Opel Mokka, Peugeot 2008, nowy Jeep. A skoro tak, to napęd może być elektryczny albo spalinowy. Co ciekawe, ten ostatni, konwencjonalny, będzie dostępny na wybranych rynkach, na przykład we Włoszech, ale też w Polsce. Cenników nie znalazłem w złotówkach, ale można założyć, że wersja spalinowa, oczywiście z francuskim silnikiem 1.2, będzie kosztować trochę mniej niż Jeep, czyli jakieś 90-95 tysięcy złotych. Wersja elektryczna też powinna być tańsza, Jeep to 185 tysięcy, tu powinno być 165-170, ale to tylko zgadywanki. Za to dane techniczne nie są tajemnicą. Wersja elektryczna to 400 km zasięgu na trasie, nawet 600 w optymalnych warunkach w mieście i 156 koni, setka w 9 sekund. I jeszcze ciekawostka, część strategii marketingowej oparta jest na tym, że nie będzie nudnych kolorów nadwozia, czyli odcieni szarości, bo auto w kolorze białym i czarnym rzecz jasna będzie można zamówić. I ostatnia ciekawostka, 600 produkowana jest w Polsce.
Teraz dwie nowości z BMW. Oto CE02. Trochę motocykl, trochę skuter. Mnie to motorynka przypomina z dawnych lat, ale motorynka była tania, a to na 41 tysięcy zostało wycenione. A polska strona internetowa, choć niezbyt odpowiedzialnie używa zwrotów typu plac zabaw, parkour w połączeniu z jakby nie patrzeć pojazdem mechanicznym, jednośladem w dodatku, przekonuje, że to bardzo ekologiczne rozwiązanie. Silnik ma 15 koni, zasięg to 50 lub 90 km, od 0 do 50 na godzinę w 3 sekundy. Prędkość maksymalna to 95 km na godzinę, choć jest też wersja motorowerowa z prędkością ograniczoną do 50 na godzinę. Druga ciekawostka z BMW również jest ze świata motocykli. To okulary przeciwsłoneczne. Kosztują one 700 euro, w Polsce cena to pewnie 3999 i są to okulary z wbudowanym wyświetlaczem przeziernym. Można je sparować z odpowiednią aplikacją, mieć w polu widzenia informacje o prędkości albo dane z nawigacji. Na jednym ładowaniu do 10 godzin wytrzymują. Marka Lotus wraca do żywych. Po latach, latach obiecywania i planowania w końcu są jakieś konkrety. Na przykład model Emira, który jest mniej więcej tym, czym być Lotus powinien. Małym sportowym autem. Ładne to i zgrabne, a i silnik czterocylindrowy z Mercedesa AMG jest tam, gdzie być powinien, czyli po środku, napęd oczywiście na tył. Dostawy mają ruszyć w tym roku. Nie wiem, na ile aktualny jest cennik. 2 lata temu najtańsza wersja wyceniona była na 60 tysięcy funtów. I jeszcze nowość Peugeota na koniec. Peugeota, który robi nie tylko samochody, ale też młynki. Od tego zaczynał. I rowery. To też ogromna część historii. Zarówno młynki, jak i rowery produkuje zresztą do dziś. Od niedawna również elektryczne rowery, a to część nowej minimalistycznej kolekcji. Jest w niej zarówno damka, rower cargo, jak i coś dla rodzin z dziećmi.
Myślę, że sporo ciekawych tematów dzisiaj poruszyliśmy. Mam nadzieję, że za tydzień będzie tak samo. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy oczywiście dwa lokowania produktów. Firmę Prodig Tech, która produkuje mierniki lakieru, oraz firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN.
O moim C4 Grand Picasso drugiej generacji opowiadałem Państwu w sobotę w ramach programu Ekstra, a dzisiaj sprawdzimy identyczną jak moja sztukę. Oto ona, jest z 2017 roku, jest z Belgii, 2 litry diesel, automat i wersja Exclusive, czyli wszystko mająca. Egzemplarz, który widzą Państwo na zdjęciu, to ciągle Picasso, czyli skrzynia szóstka. Przy okazji zmiany nazwy na Space Tourer zmieniono też automat na ośmiobiegowy. Według deklaracji sprzedającego auto jest bezwypadkowe i ma 72 tysiące przebiegu. Cena to 68 tysięcy złotych. Na zdjęciach auto wygląda bardzo dobrze, jednak zanim pojedziemy je obejrzeć, korzystamy z baz AutoDNA, by sprawdzić, czy warto. VIN jest w ogłoszeniu i są dwa raporty. Jeden belgijski, w którym mamy odnotowany przebieg, rok temu było to 50 kilka tysięcy. Jeden polski, w którym mamy odnotowaną drobną szkodę, 500-750 euro. Prawa strona jeszcze w Belgii, jak auto miało pół roku. Więc jedziemy.
Pierwsze wrażenie jest super. W szczególe mamy delikatnie odcinający się błotnik prawy przód. Od siebie dodam, że u mnie też tak jest. Te lakiery są bardzo skomplikowane do nakładania i bez cieniowania albo malowania połowy auta często tak jest. Mamy też drobne rysy na błotniku z tyłu i tyle. Reszta bez zastrzeżeń. Pomiary. Wzór z dachu to 100 mikronów. Auto jest oczywiście ocynkowane. Lewy przód, druga warstwa lakieru, punktowo podszpachlowane drzwi kierowcy. Też oczywiście je malowano, ale wnęki są cieniutko. Tu nie było nic ruszone. Mamy też naprawiane, to ta belgijska Szkoda, prawe drzwi i to też nie wygląda na żaden wypadek, co najwyżej ślady miejskiej i nieostrożnej eksploatacji. Wnętrze jest bardzo ładne, bardzo zadbane. Konsola oryginalna, choć widziałem takie po regeneracji, które są bardzo dobrze zrobione, więc niestety trzeba ją bardzo dokładnie obejrzeć. Pasy są oryginalne, śladów rozbierania brak. Pod maską fabryczny porządek, płyn chłodniczy czysty, silnik suchy, od spodu też sucho. Jazda testowa? Bez zastrzeżeń, auto jeździ dokładnie tak, jak powinno. Hamulce też w porządku, choć po tych z tyłu widać, że auto chwilę stało. Podsumowując, bardzo ładny egzemplarz, bez zastrzeżeń, choć drogi. Niemniej po krótkich negocjacjach auto zmieniło właściciela.
Obiecuję, że przez najbliższy kwadrans nawet się nie zająknę o Citroenie C4 Grand Picasso, bo biorąc pod uwagę film z soboty, było o tym samochodzie ostatnio sporo. Kłaniam się pięknie. Do kolejnego odcinka w takim razie. Do zobaczenia.